To, co trzymam w ręku, to najlepszy single malt dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku według World Whiskies Awards. I co ciekawe, nie jest to szkocka, a pochodząca z Izraela koszerna whisky z destylarni Milk and Honey. No dobra, a jak pachnie i smakuje? Zobaczcie, że oni tutaj dają w ogóle syntetyczny korek. Wstyd. Jest wanilia, jest na pewno toffee. Wyczuwam tutaj także takie delikatne goździki, przyprawy, na pewno kakao czy taką mleczną czekoladę. A jak smakuje? Zbożowość, dębina, pieprzność beczki po sherry są tutaj ponownie wyczuwalne. Może trochę takiego kakao czy takiej czekolady gorzkiej. Powiem Wam, że nie za bardzo rozumiem, skąd to wyróżnienie, dlatego że dla mnie ta whisky jest whisky przeciętną, nie wyróżniającą się niczym. Stąd jestem trochę zawiedziony, dlatego że trzymam w ręku najlepszy single malt dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.